Dobra, więc witam Was na ostatniej części odpalania sylwestrowego. Tym razem jest to odpalanie noworoczne, już w sumie druga część noworocznego odpalania. No i co, mam tutaj bardzo dużo fajnych rzeczy. No i po prostu zaczynamy strzelać na miejscu z najlepszym echem w całej okolicy. Jest lekka mgła, ale w sumie tylko miejscami, więc powinno być i tak całkiem git. Zaczynamy od rakiety E T. Zielona. <laughs> Ucieka.
O, taka ładna.
I co? Fajne?
Duże.
<laughs> Musisz młynek.
Młynek? <laughs>
Tak, to się tak, czekaj, ja to naderwę, a ty to urwiesz do końca. Tak, o, o, dokładnie. I to oderwij całkiem.
O, spodobała mi się od razu.
Więc rakieta Fantasy Crackling Thunder w miejscu z zarąbistym eszkiem.
Mhm.
Ona jest bardzo duża, więc w sumie jest na tyle duża, że to można po prostu oprzeć o to. Proszę bardzo. I myk.
On ma dwa silniki ma.
Ma taki pisk dodatkowy. No ale prawda, to trochę jak silniki też działa. One strasznie wysoko lecą przez to. No i teraz kolejna rakieta E T. Idziemy za ciosem. Tym razem złota. Pyk. <laughs> Kasia się tak...
Kaśka, za daleko.
Te rakiety są takie dobre. Dobra, wielka kulka kracklingowa od Jorge. Bzyk, tak się nazywa, żeby nie było.
Fajna, fajna.
Dobra. Petardka całkiem niezła. Odpalamy. Zobaczymy, jak tutaj będzie echo.
Bez się niesie.
Niesie się, niesie.
Ciekawe jak daleko.
Tyle jak Doner Vlog. Odfunkę, może kawałek dalej. <laughs> Idealnie nad tobą.
To było śmieszne, jakby wpadł.
Petarda Exploder cztery. A raczej emiter dźwięku. On ma jeszcze bardzo ładną flarę do tego.
Głośno.
No dosyć, zobaczysz, ocenisz sam.
To będzie głośno, no.
Fest, głośniejsza niż tam ta.
No dalej, dalej staliśmy też od tamtej, nie? Dlatego tak się też wydaje. Dobra, teraz Kasia tutaj dostaje fontannę, znaczy fontannę, flaro fontannę, Titan, Titan Fakel, tak śmiesznie się nazywa. Kolor biały. Ciekawe jak to wyjdzie. Strasznie dużo to dymu zrobi na pewno. Tylko wiesz, tak żeby na ciebie iskrami nie sypało, żeby ci nie przyjarało ubrań.
Strzela?
Nie, nic się ten, to będzie tak robiło. Tylko to właśnie fajnie, bo te iskry tak strasznie opadają do samej ziemi zawsze. No jest dodatkowo bardzo, bardzo jasna. No jest giga jasna. Ale to fajnie na kamerze wygląda.
No.
Zarąbista. To my może weźmiemy coś w międzyczasie. No chociaż one też tak bardzo długo nie trwają. A wyrzuć z całej siły, Kasia, to w górę, tylko żeby się nie spaliła. Wyrzuć to z całej siły w górę. No ale wiesz, puść to z ręki, bo i tak się zaraz skończy. Dawaj. O, w sumie dosyć ciekawie to wyszło. A czekaj, ja spróbuję to z tej siły rzucić. O, i koniec. I nic z tego. Teraz jest po prostu pochodnia. Nie ma to jak Sylwester bez odpalonej rakiety wbitej w ziemię. Blast czerwony. Więc jeszcze jeden Tytan jeden, a później robimy eksperyment z masówką z, z tych, z pum dwójek. Pyk. I zdecydowanie lepiej. Ale może po prostu pro jest wyżej w tych petardach i, i dlatego nie robię takich kraterów. Teraz spróbujemy, czy masówka faktycznie działa. Dwie pumy dwa. No, bez dwóch zdań była masówka. I patrzcie na ten krater. Bez porównania większy. Okej.
Ale masz mały olej, ogień. No ale nie.
W sumie teraz bym... Tylko nie fajerwerki. <laughs> Nie fajerwerki, ty!
Ty, ale on ma dobrą.
O!
Pierdolę to nie!
Nie, nie strzelaj!
Jebany już.
Nie. To odpalamy hot balls od Jorge.
To ci dałem krótkie, masz na paliwo Nie, no tak, no, tylko stosunkowo, no ja siedem dych. Skąd masz hajs na paliwo? No na chuja. Dziennie wypala się sobie. No, co jest? Ty byś zawsze tego.
Ale to jest dobre.
Ale zarobiste! Głośno. Słyszałem bardziej coś takiego niż fajerwerki. Nie, tak na rakietę.
W innym trybie.
Mogę się poprawić kupę ludzi.
Ale to jest dobre. Leci karabinek.
Ile to lata?
No, ten ląd odpalę.
Co ty robisz?
O nie, wpierdziłem się w krzaki.
Jakiś koniec z tym zawsze.
Wyrzutnia rakiet.
Nie mogę się z tym pogodzić, nie jest nieprawda. To poleci w górę.
Tak, to jest wyrzutnia rakiet. Patrz.
Nie zdążyłam tej drugiej.
A, <laughs> no trudno. A to będzie dosyć krótka, ale fajna. To ja pójdę odpalić tą drugą. O, o, o. W sumie to była duża szansa, że jedna fontanna odpali drugą. Pal, Exploderek pięć. Kto ma zapalniczkę? Witamy w plac zabaw. No Olek. O, w sumie bardzo blisko tam.
Ja nie wiem, nie wiem co się spodziewać.
Ale to echo jest długie tutaj. Jest Magic Whip się to Olek nazywa.
Też jest fajne.
Taka ciekawostka.
Czemu tu uciekać tym?
Spoko, spoko. To się też na drzewie zawiesza.
To dwie odpalmy.
I wtedy się robi taki wodospadzik.
Ale magic.
Moje mocno to jest
Magic Whip.
Magic.
Tam jakaś... O, F P trzy New. A teraz Crazy Robot, tylko że naprawiony.
One są legalne?
Już nie, ale były. <laughs> Coś tam leci? O, to bączka wzięłaś. Takiego... O.
Będzie odleciał.
Yy, myślę, że to ci się będzie bardzo podobało. To stroboskop. To jest jak flara, tylko taka przemruga. Stroboskop sześćdziesięciosekundowy od Surexa.
A jest głośne?
Nie, w ogóle to nie. To można stać metr od tego.
Co jest?
Podoba mu się.
Jakiś oko Saurona.
No i tak będzie przez długo robiło dosyć.
No ja już nie chcę. <laughs>
Ale jest odporny na światło. No, to...
Stań blisko tego. A jeszcze bliżej.
No i po co? Ale widzę, wi- widzę już strasznie dużo kropek takich.
A możesz tym rzucić tam na pole daleko. <laughs>
Bardzo dużo. Coraz więcej.
Zobaczcie, jak w sumie to jest mocne.
No nie jest to.
To ma jakieś zastosowanie?
No na racach, na przykład na meczach to odpalają jak flarę ten. Do, do pokazów na początek to się często odpala. Tylko my tego blisko stoimy i dlatego jest to prawie, że nieprzyjemne.
Lasery, stroboskopy, światło.
W sensie... Ciągle mam te kropki.
<laughs> Ja też mam dużo już kropek przed oczami.
No mi jest niedobrze.
<laughs>
A leci ta kropka, leci, leci.
No i ty, ty mnie z
Olek widzi kropki. No już się kończy.
Teraz to wygląda jak sowa.
No tyle jak denervlog typu B.
Zapalniczki wziąłem, no. Grzegorz.
O, pokręcił.
Pojęcia co z tego wyjdzie, ale wsadzimy taką cracklingową pierdółkę. To będzie tak bardzo długo robiło w ogóle i nic więcej. Yy. Tam sobie to leci.
W ogóle nie wiem, co tego tymi dwoma kropkami poleci. Ale mi się tam tyle nie podoba. Znaczy było może lepiej niż tam, ale...
Udało się. W sumie taki krater pewnie woliło na środku boiska. Co to jest, Kasia? A, stroboskop. Też taki, tylko taki mniejszy.
Zleciało.
Czemu ty bierzesz takie mocne?
Nie wiem, teraz masz jakieś moce.
<laughs> Dobra, to tak się to powinno odpalać, Krzysiu. Patrz. Dokładnie tak.
No jest różnica.
Powinno zrobić taki efekt. Pisz mi.
Tymi petardami musi się Piotrek zajmować.
No, bez kitu. Albo się przynajmniej... <laughs> Czemu rzuciłeś tak blisko?
Czemu tak blisko? Nie wiem, daleko rzuciłem.
A ona nie jest aż tak mocna.
Ja nie lubisz tego.
Wrzuciłem lewą ręką.
Dobra, teraz odpalamy rakiety. Test dalszy rakiet killer, rakieta czerwona, srebrna chryzantema.
No po co to robisz?
No szkodzi, to małe.
Co to jest?
No i co z tego?
To, a, to są stroboskopy, dobra.
No właśnie, są stroboskopy.
No ale równie dobrze to mogła być jakaś bomba, <laughs> znając ciebie. Jest...
Ile taka?
Czerwona rakieta killer, Corolla Red Strobe.
Ogłupiałem kompletnie, jak myślałem, że że to jest petarda. No jak pierdolło. Jasny gwint.
Do rąk.
Ale zarąbista. I rakieta zielona.
A masz te czwórki? Czy coś takiego?
No, ale to mam jeszcze parę mocniejszych. Brokatowa korona. To będzie bardzo ładny efekt.
Ja myślę, że Piotrek śpi zabije. Ale jakąś dom przybije.
Nie, tam nie ma domów. Wszystko jest pod kontrolą.
To jest motyl.
Motylek.
Trwał z tym z odpalania na tym Instagramie.
No nie mogę odpalić.
Coś ty narobił.
Au.
No ja też nie mogę.
Ile zostało jeszcze pytań?
Wow, jakie eksplozje.
Idealnie. No te wyrzutnie głównie.
A co?
Na tu wyrzutnie. Odpalamy wyrzutnie chyba oksygen. I tak jak tlen. I uciekajcie może kawałek dalej, jakby się wywróciła na przykład, ale wątpię.
Nie, to ryba.
Co się ląd nie chce jarać?
Też myślałem, że to
dziewiętnaście strzałów, mały kaliber.
Nie widzę.
Nie mogę, nie widać.
Przestań. A ile taka wyrzutnia kosztuje?
Mało, dwadzieścia złotych?
A to byłbym skłonny coś zapłacić. To ja już odpalał.
Dobra, pal. Wyrzutnia Tytan Blitz od Funke.
W ogóle masz, masz te petard we włosach, te kawałki papieru.
Odpalaj, odpalaj Olek. Dokładnie w tym miejscu.
A ja trochę się boję, jak Olek odpala.
No i nie działa.
No Olek jest zdecydowanie lewy.
Czekaj, czekaj, przerwa. Wrzutnia Titan Blitz od Funke. Hukowa.
Kowa?
Tak.
Łuk robi?
Yo.
Wyrzutnia Dragon Melody. dziewięć strzałów, Pyromax. Tak, Dragon Melody. Odpala Olek.
Czemu to tak dziwnie się robi?
No bo plastik podpaliłeś. Tu jest w środku bardziej ląd. Ale nie tak całkiem w środku. Oby się nie wywaliła. Podpaliło się i zgasło. No i chyba ostatnia rzecz już w tym strzelaniu weźmiemy petardkę. O, C cztery i to. Ty Szymek masz zapalniczkę czy nie?
Nie mam.
Kasia ma.
Nie.
Dobra, to ty odpalisz jedno, ja odpalę drugie. I rozpalmy zapalniczki obydwoje.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Spoko, spoko, ja tylko zapalniczkę rozpaliłem. Petarda C cztery i singiel. No i taki mały, fajny finał. Teraz położymy tą na drance, żeby miała jakieś fory z echem. I odpalamy. No.